Witam w kolejnym odcinku na moim kanale z cyklu Autokrytyk. Dzisiaj taki odcinek pokazowy, sprawdzający, mianowicie jak sprawdzić żarówkę samochodową czy zwykłą takim oto multimetrem, miernikiem uniwersalnym. Tutaj mamy żarówkę, akurat tutaj wziąłem P21 W jednowłóknową. To taka charakterystyczna żarówka dla świateł stopów najczęściej. Mianowicie każdy miernik tutaj w tym miejscu, chcę to pokazać bliżej do... Tutaj mamy oznaczenie sygnału <clears throat> przepływności. Jest to na różnych miernikach. Ja tutaj mam akurat sygnał dźwiękowy, ale czasami jest taka dioda narysowana prostownicza, to także będzie działać. Także mierzymy. Tutaj mamy teraz wskaźnik 1. Jeżeli dotykamy żarówki biegunów odpowiednio tutaj i tutaj, ja tutaj postaram się najpierw to złączyć, powiedzmy. O, w tym momencie żarówka jest sprawna, jest dźwięk przepływu, charakterystyczne piszczenie, no i pokazuje nam się wartości. Jeżeli tutaj wyłączymy to tutaj, zobaczmy jeszcze, jak miernik działa po złączeniu sond. Też piszczy, pokazuje nam się wartość 1, 2. Także tutaj sprawdzając żarówkę, jeżeli nam piszczy, powiedzmy, wydaje sygnał, pokazują nam się małe wartości, to jest żarówka sprawna. Ja jeszcze postaram się tutaj jeszcze raz to wykonać, ale tak to mniej więcej wygląda. Kurczę. <laughs> O. Tak to mniej więcej wygląda. Wartość się nam pojawia około, dąży to do zera, powiedzmy. O, około 4 nam się pojawia, czyli żarówka. Inna możliwa sprawności to pomiar oporu takiej żarówki. Tutaj jeżeli mamy opór, powiedzmy mamy przepływ, to tutaj nam się na mierniku pojawia, zobaczmy, jeżeli złączymy sondy około 1-2 ohmów. Tutaj możemy zakres zwiększyć, to nic nie zmieni. Będzie dążyć to do zera ogólnie opór. No ale zobaczmy na najmniejszym zakresie. Jeżeli żarówka jest sprawna, to tutaj ten opór powinien być bardzo mały. Ja tutaj Wam pokażę. O, 3 <clears throat> ohmy, czyli żarówka dąży do zera opór, czyli żarówka jest sprawna. Tak mniej więcej wygląda sprawdzenie żarówki samochodowej, czy to wskaźnikiem oporu, czy to powiedzmy wskaźnikiem przepływności, czyli tutaj mamy wskaźnik przepływności, takie charakterystyczne sygnał albo dioda, albo wskaźnikiem po oporu, także zmierzymy <clears throat> tutaj zakresem oporu. Jeżeli dąży do zera, to żarówka jest sprawna. Jeżeli nam pokazuje wartości nieskończone, no to żarówka nie ma przepływu, nie ma ciągłości obwodu. Także to by było na tyle. Dziękuję za uwagę. <clears throat> Pozdrawiam wszystkich widzów, subskrybentów. Do usłyszenia, do następnego odcinka.